Jak informuje pracujący w Urzędzie Miejskim zespół monitorujący sytuację w radomskich szkołach i przedszkolach w czasie strajku, protestuje w naszym mieście nadal sześćdziesiąt sześć placówek oświatowych. Od strajku odstąpiły przedszkola numer dwa, trzy, sześć, siedemnaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. Ponadto jedna szkoła podstawowa i biblioteka pedagogiczna. W sumie w Radomiu strajkuje nadal ponad tysiąc siedemset nauczycieli. To blisko sześćset sześćdziesiąt nauczycieli mniej niż przystąpiło do protestu ósmego kwietnia. Tymczasem Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej wydał specjalne oświadczenie po poniedziałkowej sesji Rady Miejskiej. Prezentujemy to oświadczenie w całości. Stanowisko Rady Miejskiej Radomia wzywające nauczycieli do zawieszenia strajku na czas matur, które rozpoczną się za kilka tygodni, zostało przyjęte na poniedziałkowej sesji na wniosek i głosami radnych Prawa i Sprawiedliwości. Radni Koalicji Obywatelskiej głosowali przeciw. Uważamy, że strona rządowa powinna niezwłocznie przystąpić do dialogu z nauczycielami. Zakończenie protestu, czy choćby tylko jego czasowe zawieszenie, zależy w zdecydowanej mierze od dobrej woli rządu i szczerej debaty. Do zawarcia porozumienia niezbędne jest również zaprzestanie negatywnej kampanii wymierzonej w nauczycieli.